Czy wyjdę na ludzi, zanim z siebie wyjdę? A może mnie skusi, znajdę inne wyjście. Wszystko jest zawiłe jak droga, gdy w tyle nieraz pogubiłeś, choć miałeś chodzić prosto. Czy wyjdę na ludzi, zanim siebie wyjdę? A może mnie skusi, znajdę inne wyjście. Wszystko jest zawiłe jak droga, gdy w tyle nieraz pogubiłeś, nieraz byłeś w winie. To żadna kariera pozera, nawet nie pozuje na zdjęciach, mnie nie ma. Taka ze mnie gwiazda, co nie spada z nieba i tak średnio śpiewa, jak mam już oceniać. A właściwie po co nie lista przebojów? Jak byłem już nigdzie, tak będę do zgonu. Chyba że odrodzę jak Feniks z popiołu, oby nikt nie zabrał spod pieca, mam powód. To żadna kariera pozera, nawet nie pozuje na zdjęciach, mnie nie ma. Taka ze mnie gwiazda, co nie spada z nieba i tak średnio śpiewa, jak mam już oceniać. A właściwie po co nie lista przebojów? Jak byłem już nigdzie, tak będę do zgonu. Chyba że odrodzę jak Feniks z popiołu, oby nikt nie zabrał spod pieca, mam powód. Ja rozkręcam się pomału, bo skomplikowany stan. No i żaden ze mnie chwat, nie potrzeba mi twych braw. To nieskazitelny traf, że wychodzi trochę mi. Albo łudzę się, wychodzę na błazna i obieg drzwi. Czy wyjdę na ludzi, zanim siebie wyjdę? A może mnie skusi, znajdę inne wyjście. Wszystko jest zawiłe jak droga, gdy w tyle nieraz pogubiłeś, nieraz byłeś w winie. Czy wyjdę na ludzi, zanim siebie wyjdę? A może mnie skusi, znajdę inne wyjście. Wszystko jest zawiłe jak droga, gdy w tyle nieraz pogubiłeś, nieraz byłeś w winie. Nie wyjdę do ludzi, nie wyjdzie to niemi. Wyalienowany chcę odlecieć ziemi. Tak zaplotkowani, pasja zapętleni, że nawet osoby więcej dowiedzieli. Albo uniesieni, a ja tak niziutko, że nawet jedno nie dociera słówko. Widzimy znowu, choć nie chcemy, trudno, skomplikowane, ale łatwo utknąć.
W tym,
By nienawiść szerzyć ci słowem i myślą, aż do chwili, gdy na wolność te potwory wyjdą. Ja jestem neutralny, ale czasem robię wyskok. Albo spadam na dnie, albo bratnie dusze wyśnią. Czy wyjdę na ludzi, zanim siebie wyjdę? A może mnie skusi, znajdę inne wyjście. Wszystko jest zawiłe jak droga, gdy w tyle nieraz pogubiłeś, nieraz byłeś w winie. Czy wyjdę na ludzi, zanim siebie wyjdę? A może mnie skusi, znajdę inne wyjście. Wszystko jest zawiłe jak droga, gdy w tyle nieraz pogubiłeś, nieraz byłeś w winie.